Historia Abramsa rozpoczyna się pod koniec lat sześćdziesiątych, kiedy to Amerykanie szukali następcy dla czołgów M sześćdziesiąt Patton. Na początku wraz z Niemcami rozwijali projekt czołgu M B T siedemdziesiąt, jednak z czasem pochłaniał on coraz więcej kosztów, w związku z czym projekt porzucono, a Niemcy skupili się na opracowaniu Leoparda dwa. Amerykanie byli więc zmuszeni do stworzenia nowego czołgu samemu. Tak samo jak w innych M B T-kach, starano się, aby nowy czołg był jak najlepiej zbilansowany w słynnej triadzie czołgowej, czyli cechował się dobrą mobilnością, dobrym uzbrojeniem i przy tym możliwie jak najlepszym opancerzeniem. Ponadto Amerykanie chcieli rozwijać go na przestrzeni lat w blokach rozwojowych, stąd na przykład Abrams posiadał początkowo armatę stu pięciomilimetrową oraz chciano zapewnić załodze jak największe szanse na przeżycie, co osiągnięto oddzieleniem amunicji całkowicie od przedziału bojowego, a także zastosowaniem tak zwanego pancerza specjalnego, opracowanego wstępnie przez Brytyjczyków, który w kontraście do zwykłych stalowych płyt pancerza był pancerzem warstwowym, co dawało znacznie wyższe możliwości obrony przy takiej samej grubości płyt. Obecnie uważa się to za przełom w dziedzinie maszyn pancernych, który popchnął rozwój czołgów znacznie do przodu. Po wspomnianej wcześniej armacie stu pięciomilimetrowej postanowiono przezbroić Abramsa w stu dwudziestomilimetrowe działo gładkolufowe, które jest praktycznie tym samym działem używanym obecnie na Leopardach dwa i Abrams po modernizacji właśnie uzbrojenia, wdrożeniu nowej amunicji, systemów optycznych, dodaniu S K O oraz wielu innych systemów elektronicznych sprawiły, że różnice w sile ognia i świadomości sytuacyjnej, które występowały w porównaniu właśnie na przykład z Leopardami, praktycznie się zatarły. Do tego pewnym takim wyróżnikiem czołgów Abrams jest zastosowanie turbiny gazowej. Jest to słynny silnik A G T tysiąc pięćset, opalany paliwem lotniczym, ale również w razie potrzeby można użyć innego paliwa, na przykład dieslowskiego. To rozwiązanie było podyktowane systemem, w jakim działa zazwyczaj amerykańskie wojsko, gdzie wraz z czołgami obecne są również śmigłowce i to pozwoliło po prostu na unifikację pewnych elementów systemu. Taki silnik posiada szereg wad, jak i zalet, z których można wyróżnić możliwość działania od terenów pustynnych poprzez klimat umiarkowany, aż po rejony subpolarne, jednak za to oczywiście przez wysoką masę, która oscyluje w okolicach sześćdziesięciu siedmiu ton, jest ona bardzo paliwochłonna i jako że jest to silnik pochodzenia lotniczego, zostawia on dużo większy ślad termiczny, przez co łatwiej go wykryć. Ostatecznie dzięki ponad czterdziestu latom rozwoju tej konstrukcji powstał bardzo dobry czołg, który jest uważany za jeden z najlepszych na świecie. Wyprodukowano do tej pory ponad dziesięć tysięcy sztuk tego czołgu. Brał on udział w licznych wojnach i służy w wielu armiach na świecie, w tym także w Polsce.
A tak prezentuje się klockowy model Abramsa od Cobi. Jest on wykonany w skali jeden do trzydziestu pięciu i po raz drugi w Cobi mamy tutaj do czynienia z egzemplarzem polskim, w tym takim właśnie trójbarwnym kamuflażu. No i po raz drugi należy on tutaj do pierwszej warszawskiej brygady pancernej, yy, której tutaj również emblemat otrzymujemy w zestawie jako taki osobny klocek. Yy, On ma tutaj jeszcze taką podpórkę, ale szczerze mówiąc nie wiem, po co to jest komukolwiek potrzebne. Yy, Jest to jak najbardziej ładny nadruk, jednakże no, nie widzę specjalnie powodu, po co tutaj to zostało dodane. Do tego oczywiście mamy tutaj również plakietkę z nazwą zestawu. No i po raz kolejny tutaj mamy jakby wyjście z tej takiej unifikacji, która była do tej pory, a może raczej pójście dwoma różnymi drogami, ponieważ po raz kolejny mamy tutaj flagi zarówno producenta, jak i użytkownika tego czołgu. No więc no ja bym wolał po prostu, żeby była właśnie taka unifikacja w tych tutaj nazwach tych modeli. No i do tego oczywiście mamy tutaj informację o skali. No i tutaj też mamy informację o tym, że jest to wersja A dwa S E P V trzy, czyli jedna z tych najnowszych, praktycznie najnowsza jaka teraz jest, z wszelką tą elektroniką, która znajduje się w przedziale bojowym. No i ostatnim takim dodatkiem jest oczywiście figurka. Jest to figurka polskiego żołnierza z polskimi naszywkami tutaj na ramionach. Bardzo ładnie ona się prezentuje. Absolutnie nie ma tutaj nic do dodania. Wszelkie tutaj nadruki są ostre, dosyć ładnie zaprojektowane. Z tyłu tutaj nic, u góry też mamy oznaczenia. No, podoba mi się po prostu to. No ale sam Abrams, jeśli już mamy do niego przejść, jest wykonany moim zdaniem bardzo dobrze. Musiałem się tutaj troszeczkę opatrzeć na te rozwiązania, które tutaj zostały zastosowane. No i są one głównie tutaj związane z wieżą, do czego sobie później przejdziemy. I jeszcze na początku chciałbym wspomnieć, że chyba największą wadą tego modelu jest wykonanie kamuflażu. Nie został on wykonany jakoś specjalnie źle, no ale dałoby się tutaj zdecydowanie go zrobić lepiej. A poza tym specjalnych wad nie widzę. No i myślę, że możemy po prostu przejść do omawiania detali tego czołgu. Z tego, co sobie tak patrzyłem, to przez te praktycznie osiem lat, jak mamy Abramsa w Cobi, jego konstrukcja się tutaj praktycznie nie zmieniła. Zostały tutaj dodane tylko co po niektóre elementy, które zostały wdrażane do systemu Cobi z biegiem lat. No i to jest jak najbardziej pozytywne, no bo ten Abrams wygląda na przestrzeni lat właśnie coraz lepiej, chociaż niektóre tutaj elementy zostały albo zrobione lepiej w przeszłości, albo jeszcze nie zostały poprawione właśnie aż do tych najnowszych Abramsów. No i tutaj na przykład mamy te przednie światła. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej wyglądały te takie starsze światła, gdzie mieliśmy po prostu nadrukowane tutaj na boku klocka, no, taką imitację światła po prostu lepiej to wyglądało. Oczywiście te światła miały takie specjalne obudowy, takie specjalne osłony, żeby była po prostu mniejsza szansa na zbicie tego reflektora. I to tutaj częściowo właśnie ma przedstawiać właśnie ten element, tylko że no moim zdaniem i tak chyba lepszy był ten poprzedni i ja bym to sobie jak najbardziej zamienił na te starsze. Dolna płyta prezentuje się w ten sposób. Tutaj jak nawet zobaczycie, mamy takie haki holownicze, więc jest to jak najbardziej spoko. Szkoda, że ich tutaj u góry nie ma, bo też powinny być, więc ja sobie je pewnie tutaj dodam. Po lewej stronie widzimy tutaj nadruk jakby nośności, jaka jest wymagana do tego czołgu, natomiast po prawej stronie widzimy oznaczenie batalionu. Dalej tutaj z przodu widzimy również nadruki tych takich wizjerów. One zostały jak najbardziej ładnie tutaj wykonane. Tutaj mamy w ogóle jeszcze sam właz, który jest otwierany. Nie pamiętam, czy w pierwszych wersjach był otwierany, chyba nie. A tutaj już mamy go otwieranego, tylko on tam nie ma specjalnie dużo miejsca na figurkę. Tego aż tak tutaj nie widać, no ale tam jest strasznie mało tego miejsca. Nie wiem, czy sama głowa tam zresztą nie wchodzi. Ale no, widzicie, to nie jest jakieś takie inwazyjne rozwiązanie, więc jak coś, można go sobie po prostu zamknąć. Ok, dalej tutaj przechodzimy na bok. Widzimy kolejne ładne nadruki, tutaj akurat tych plam kamuflażowych, one są bardzo ładnie zrobione. No i tutaj te błotniki z przodu też nie są wykonane jakoś rewelacyjnie. Można tutaj by było użyć na przykład płytek dwa na trzy i dać je tutaj tak pod skosem. Wydaje mi się, że znacznie lepiej by to odwzorowywało właśnie te błotniki w Abramsie. No i też jak tutaj wspominałem, no to kamuflaż nie jest aż tak dobrze wykonany. No w tym miejscu chociażby można było dać zwykły ten taki brązowy element, a nie czarny. No nie wiem, czemu to jest tak zastosowane tutaj. Te błotniki, one w prawdziwym Abramsie też powinny tak troszeczkę wystawać, ale wydaje mi się, że tutaj jest to aż nadto wystające i to tak jakby symbolizuje, jakby on miał jakiś dodatkowy pancerz reaktywny czy coś w tym stylu. No ale też nie wiem, czy dałoby radę to jakoś inaczej rozwiązać. Być może tak, być może nie. Nie wiem, może kiedyś to jeszcze mm, sobie spróbuję jakoś inaczej wykonać. Trakcja jezdna też jest dobrze zrobiona. Nie mam tutaj nic do zarzucenia. Chociaż tak właściwie można by było tutaj zrobić takie lekkie przesunięcie właśnie tej lewej strony. Wydaje mi się, że akurat po lewej stronie było takie przesunięcie względem tej drugiej strony, ponieważ oczywiście Abrams posiadał drążki skrętne, w związku z czym one potrzebowały tam troszeczkę więcej miejsca i te koła nie były po prostu symetryczne względem siebie. Więc można by było tutaj to zrobić i ja pewnie coś takiego zrobię, bo to nie jest aż takie trudne. Tutaj nie mamy budowania bokiem, tylko no jak widzicie, jest to po prostu płytka na płytce, więc to nie było nic trudnego, a można było to tutaj wszystko dodać. Koło napędowe jest to takie jak od Shermanów.
W prawdziwym Abramsie tutaj była normalnie taka dziura, żeby żołnierze mogli sobie wejść na strop tego kadłuba. No ale no, nie będę się aż tak tego czepiał, wiadomo, że też unifikacja jest jakaś tutaj potrzebna. Pewnie jest wiele innych kół, które by, które przydałoby się, żeby Cobi zrobiło, no ale ich do tej pory nie ma. Tutaj jest jeszcze ważna rzecz po drugiej stronie tego Abramsa, ponieważ jak tutaj widzicie, mamy tutaj takie uwypuklenie i ono jest również z tej drugiej strony. I z tego, co patrzyłem, to pierwszy Abrams również to miał i przez te osiem lat, od których Abrams jest produkowany w Cobi, non-stop występuje ten sam błąd, ponieważ w tym miejscu powinien znaleźć się jakiś tam wlot do filtrów, nie wiem, czy do końca do silnika, czy jeszcze do czegoś innego, możecie napisać w komentarzu. Natomiast tu były właśnie takie wloty i w tym miejscu była taka bardzo cieniuś, cieniusieńka blaszka, która jakby oddzielała troszeczkę właśnie środek tej kratki tutaj. No i tutaj właśnie zostało to w ten sposób zaprezentowane. No to było bardzo cienkie, takie dosłownie jak ten taki element. No ale no rozumiem to rozwiązanie. Natomiast w tym miejscu absolutnie nie powinno się to znajdować <clears throat> i to powinno być po prostu przeciągnięcie dalej tego elementu, takiego jeden na trzy skosa. No więc głupi błąd, może ktoś tego nie zauważył do tej pory, ale no ja na to wskazuję i powinno to być po prostu już zmienione. To nie jest aż takie trudne do zastąpienia. Ok, tutaj już przechodząc do tyłu <clears throat> mamy kolejne detale w postaci tutaj, zdaje mi się, że to były po prostu wlewy do zbiorników paliwa. Tutaj mamy jakieś kolejne wloty powietrza. Z tyłu tutaj widzimy lampy. Tutaj w tym miejscu też mógłby się znaleźć taki jakby czołgowy stacjonarny telefon, natomiast no, niestety tego nie mamy. Za to tutaj po środku widzimy również takie klapy dostępowe do silnika. No i tutaj widzimy takie elementy wylotowe z systemów chłodniczych. Tutaj jeszcze możemy sobie zdjąć taki górny panel, który ma taki zawias. No i widzimy już bardzo ładny tutaj odwzorowany silnik. Jest to ta słynna turbina gazowa. Bardzo ładnie ona tutaj wygląda. Chociaż fajnie by było, jakby coś w tym miejscu było dodane, żeby to nie było takie puste, no ale już w porządku. Ten silnik właśnie jest mniej więcej w tym miejscu. Tutaj pod koniec już znajduje się tak zwany rekuperator, czyli taka konstrukcja o kształcie takiego walca, która służyła temu, ażeby po prostu te spaliny, które wydobywają się z silnika, były troszeczkę chłodniejsze.
I żeby nie było aż tak łatwo wykryć tego czołgu w termowizji. No i tutaj właśnie mamy taki fajny wylot z tego silnika. Tutaj mamy dwa jakby systemy chłodnicze. No i to wszystko jak najbardziej ładnie wygląda. Jeszcze te kratki na koniec, no bardzo ładnie to wygląda. Te drzwi chyba też się zmieniły względem tych poprzednich, bo one były tutaj troszeczkę takie grubsze. No ale wiecie, jakby w prawdziwym Abramsie te skosy i te kratki, one powinny być na wysokość półtora studa. Tutaj to tak nie wygląda dobrze jak w prawdziwym Abramsie, no ale do tego aż tak nie będę się czepiał, no bo no jeszcze Cobi nie ma takich elementów, więc no jak najbardziej jest to w porządku. Od dołu tutaj też widzimy haki, ładnie to wygląda. Ta płyta dolna powinna być troszeczkę mniejsza, no ale okej, w porządku, może być. <clears throat> No i przechodząc już tutaj płynnie do wieży, widzimy na początku monstrualną armatę, która jest zbyt gruba po prostu. W sensie wiecie, sam kaliber jest tutaj dobrany bardzo dobry, no bo to jest dosłownie to samo, co ja zrobiłem w Leopardzie. No ale sama lufa, która jest w prawdziwym życiu, no praktycznie tym samym, tam są nieliczne różnice, jeśli chodzi o tam chyba zamek tego działa, jakieś inne tam drobne elementy, żeby po prostu zmieścić to w Abramsie. No ale sama lufa już powinna być dosłownie takiej grubości. No i nie wiem, dlaczego to jest właśnie w taki sposób zrobione. Chyba w pierwszych Abramsach też było dosłownie coś takiego jak tutaj. No ale tutaj z niewiadomego mi powodu zrobiono właśnie takie dosyć no niezrozumiane rozwiązanie, przynajmniej przeze mnie. Mm, ona jest zdecydowanie za gruba. Jak się patrzy na ten model, no to no rzuca się to w oczy i po prostu mi się to nie podoba. Tutaj z lewej strony widzimy karabin maszynowy, który jest e, sprzężony razem z armatą. Jest to karabin M dwieście czterdzieści, czyli taki sam mniej więcej jak tutaj mamy e, na stropie wieży. Mm, tutaj jeszcze przechodząc jakby do rozwiązań, które tutaj zostały zastosowane, no to mamy te takie nowe elementy, które są skosami po prostu w dwóch płaszczyznach. Ładnie to jak najbardziej tutaj wygląda. Nawet zostały tutaj odwzorowane te takie podcięcia tego pancerza w wieży, więc no jest to jak najbardziej dobrze wykonane, chociaż jest to rozwiązanie, z którym musiałem się opatrzeć. Na początku myślałem, że faktycznie jakieś elementy na zawiasie byłyby tu znacznie lepsze, ale no finalnie i tak to jak najbardziej dobrze wygląda. No i myślę, że w takich modelach Cobi właśnie rozwiązania bardziej wytrzymałe i też zachowujące, jakby wiecie, wygląd danego modelu są jak najbardziej w porządku i one raczej nie zostaną zmienione na przestrzeni czasu, chyba że Dostaniemy jakieś nowe elementy, które umożliwią lepsze odwzorowanie tego pancerza, ale no, ja bym się raczej tego nie spodziewał. I też ładnie został tutaj odwzorowany pancerz. Mam tutaj na myśli to, że on po prostu nie jest w prawdziwym życiu symetryczny. Jak tutaj widzicie, ten pancerz jest tutaj jakby bardziej pod kątem. To jest jak najbardziej w porządku. Dobra. Dalej tutaj widzimy optykę działa nowego, optykę dowódcy. Dowódca tutaj jeszcze miał taki zdalnie sterowany karabin maszynowy. Był to oczywiście M dwa Browning. Chyba on był nieznacznie zmieniony od czasów drugiej wojny światowej. Tutaj on ma jeszcze jakąś optykę, jakąś dodatkową amunicję, także no fajnie to wygląda. Ten karabin jest również zdalnie sterowany, tylko że on jest, no, on ma bardzo dużo opory, nie rusza się aż tak dobrze jak ten drugi. <clears throat> Ale on z kolei ma tutaj bardzo ładne nadruki e, takiego, bo wiecie, bo tutaj normalnie było takie szkło, e, oczywiście pancerne, no i to zostało zrobione w taki sposób, że mamy tutaj po prostu takie zaczepy e, o kolorze przezroczystym, e, no i na to jest nadrukowany właśnie kolor zielony, no i fajnie to wygląda. <clears throat> Myślę, że nie ma po prostu lepszego rozwiązania na to. E, ok. Tutaj po bokach też widzimy wyrzutniki granatów dymnych. W prawdziwym Abramsie to były po prostu takie wielkie kasety, gdzie było łącznie chyba sześć miejsc na granaty dymne i one mogły być odpalone naraz wszystkie i stworzyć taką wielką, ładną zasłonę dymną, żeby na przykład zgubić jakąś wiązkę laserową, czy też po prostu ukryć ten czołg na polu bitwy. Tutaj już w tych najnowszych wersjach od wersji chyba M jeden A dwa właśnie była taka kaseta, a w starszych czołgach Abrams były jeszcze takie małe lufki, znane chociażby z Leoparda czy też z T siedemdziesiąt dwa. I tutaj to rozwiązanie no, jest takie, powiedziałbym, pośrednie, bo e, widzimy tutaj właśnie kształt mniej więcej tej takiej kasety, ale no właśnie mamy tutaj też kilka takich lufek, więc nie do końca wiadomo, o co chodzi, ale no jest to jak najbardziej moim zdaniem w porządku rozwiązanie, lepsze niż gdybyśmy dostali po prostu nowy element do tego. Ja jako nowy element bym tutaj widział właśnie te nowe takie koła napędowe. Ok, dalej tutaj za tymi karabinami widzimy oczywiście włazy. Mamy właz dowódcy, właz ładowniczego. One mają bardzo dużo miejsca na jakieś figurki tam, więc jeśli ktoś chce, to może sobie je tam włożyć. Tutaj też widzimy ładnie nadrukowane oszklenie całego tego stanowiska dowódcy. Mm, ok. Generalnie ta wieża też jest troszeczkę za szeroka, tak mniej więcej o jeden stud, no ale tego aż tak nie będę się czepiał. Jako model Cobi jest to jak najbardziej w porządku, bo mogliśmy tutaj dostać troszeczkę więcej wyposażenia chociażby na tej wieży. Tutaj też widzimy oczywiście oznaczenie tej pierwszej warszawskiej brygady pancernej. W poprzednim Abramsie ono było tutaj na przodzie, tak samo zresztą jak było to w pierwszych Abramsach. I chyba wtedy w tej jednostce były Abramsy same M jeden A jeden F E P, natomiast tutaj już mamy tego Abramsa M jeden A dwa S E P V trzy, więc poprawnie tutaj zostało to oczywiście przeniesione. Tutaj też mamy koło zapasowe, no i w polskich Abramsach widziałem jedynie, że jeśli już znajdowało się to koło, no to było ono mniej więcej w tym miejscu, a nie tutaj, więc no też nie wiem, czemu to zostało tak zrobione. Widziałem, że na tej wersji amerykańskiej było również koło właśnie w tym samym miejscu, ale no Cobi powinno moim zdaniem patrzeć na takie detale i no tego koła tutaj po prostu nie powinno być. Zresztą tego dodatkowego pancerza w większości Abramsów również nie ma. Widziałem je chyba tylko na jakichś egzemplarzach na poligonie, więc no ono jeszcze jest w porządku, ale to koło no moim zdaniem powinno być albo przeniesione, albo w ogóle go powinno nie być. Ok. Tutaj też widzimy jakieś nadruki kolejne. No i w tym miejscu znajdują się te tak zwane klapy wydmuchowe, czyli takie bardzo osłabione elementy górnego pancerza, tak aby podczas eksplozji magazynu amunicji cała energia z tej eksplozji mogła się wydostać tutaj do góry. No i jak widzicie, samą amunicję też tutaj mamy zrobioną, tylko no niestety te pociski, jak widzicie, są miedziane, no i nie mają takiego kształtu, jakie powinny mieć te takie najnowsze pociski. Teraz ta amunicja to jest po prostu taka obudowana mała rakietka, która przebija samą siłą kinetyczną pancerz. Już w większości nie ma tam jakichś ładunków wybuchowych czy coś w tym stylu, tylko no właśnie to jest taka mała rakietka, a tutaj mamy no dosłownie broń z czasów drugiej wojny światowej, więc no troszeczkę tutaj nietrafione jest to wszystko. No i też z tego, co czytałem na niektórych źródłach, w najnowszych wersjach właśnie tego całego magazynu, on powinien być przymocowany do samych tych klap wydmuchowych, żeby jeszcze bardziej zwiększyć bezpieczeństwo żołnierzy. Więc to troszeczkę takich tutaj jest niedopatrzeń. Dalej tutaj przechodzimy i widzimy kosz, który jest, jak widzicie, bardzo ładnie tutaj wyposażony. Na początku tutaj były takie dodatkowe skrzynie. One ładnie tutaj wyglądają, chociaż no ja bym je tutaj po prostu pociągnął dalej, te takie rurki.
Bo w tych Abramsach, które zamówiliśmy, ani nie było właśnie tych takich dodatkowych pancerzy na bokach, ani już tym bardziej e, tego koła, czy też ogniw gąsienic, no więc ja bym to po prostu zmienił. E, tutaj na tyle widzimy pełno właśnie takiego wyposażenia. Widzimy tutaj jest to światło sygnałowe, tutaj w tym miejscu być może jakiś brezent zwinięty albo nie wiem, karimata, dodatkowe karnistry z benzyną. Tutaj był jakiś element być może elektroniczny, którego nie jestem w stanie Wam określić. No tutaj znowu chyba mamy właśnie ten taki pancerz dodatkowy. W tym miejscu mamy skrzynki, być może z jakąś amunicją do karabinów. W tym miejscu jest taki właśnie znowu kolejny element zwinięty. Być może jest to jakaś siatka maskująca, no i oczywiście anteny. No i przechodząc już do podsumowania, uważam, że jest to jak najbardziej bardzo dobry model, z kilkoma tutaj niedoróbkami, które było bardzo łatwo naprawić. No i na samej jeszcze armacie powinny być tutaj takie nadruki takiego kamuflażu, którego tutaj niestety nie ma. A wiemy, że Cobi jest w stanie robić taki kamuflaż, patrząc chociażby na Firefly'a. No ale cóż, ogólnie jak najbardziej dobry model, serdecznie polecam na jakiś prezent, czy też do postawienia na półkę. Jest on w bardzo przystępnej cenie, bo za tysiąc klocków ponad płacimy około tam dwieście złotych i jest to jak najbardziej dobra cena. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!